Hej, siemano, z tej strony Spacing, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj ze mną jest...
Yy, snajper. <laughs> Zapomniałem, że mam kreatywa.
Dobra, dzisiaj budujemy miasto. Eee, o... Nie gadaj!
Co?
Nie... Dobra, dzisiaj budujemy miasto. Już zbudowałem taką wystającą komorę. No i myślałem, że ta góra trwa, tu za, za górą dziura. <laughs> Tego nie wiedziałem. Ale w sumie można to ładnie nawet pociągnąć. Nie, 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 nie. Tu,
Ej, daj mi pole manewru.
tu nie będzie ściana. Tam będzie przejście.
Mogę mieć pole manewru?
Nie. Dobra. Dzisiaj jeszcze na pewno na sto procent wpadnie odcinek z Bedwarsów. Zapraszamy. Yy, snajperek się zaciął. <laughs> Dobra, nieważne. A nie, szuka coś. Tu sobie coś wybudujemy. Jakiś most. Tu sobie wybudujemy jakiś most. Okej. Um, tu dokończamy to. Tu to dokończamy i weźmiemy sobie ogniska. Czy, mu, yy, czy mógłbyś sobie wziąć łopatę?
Czekaj, nie kombinuj tu nic, bo ja chcę coś tu zrobić, tylko muszę znaleźć odpowiednie bloki,
Yy,
których kompletnie nie wiem, gdzie są.
yy, dobra, powiedz, jak się nazywają. Albo jak wyglądają.
Takie grzybki netherytowe.
Grzybki, yy, brodawka nederytowa.
Nie.
Miałeś wziąć łopatę, bo patrz, jak się tu dymi. Zaraz coś się... Weźmy sobie nederytową, najlepszą. O.
To, co doszło w jeden szesnaście.
To no to...
Porażony owoc referencji.
No. jeden szesnaście. Hmm, poszukajmy.
Takie grzybki z netheru, co doszły w jeden szesnaście.
Gleba dusz, piasek dusz.
Yy, czekaj, czekaj, czekaj.
Grzybki? A, wiem, wiem, wiem. Yy, po, masz plot, bo, pod bloki dekoracyjne koło po, pochodni.
A, dobra, nic zauważyłem.
Tu. Spaczony i szkarłatny grzyb.
Nie! Co ja zrobiłem?
Yy, dobra. Mamy sobie już taki krzywo. Nie no, krzywo.
Ej, no coś ty zrobił, ja tu chciałem coś innego zrobić.
Ty, to jest mój świat. Chwilę. Zrobimy sobie ogniska, tylko pod jakim kątem to musi być bokiem kładzione. Kładzone bokiem. Ehm, chcesz łopatę i to gasić?
Nie.
Jeszcze tak się gasi łopatą.
Ale weź se najpierw je wszystkie postaw, a potem wlej wodę.
A tak się da też?
Czekaj, pokażę ci.
Dobra, tylko ja to postawię. Oj, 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 oj.
Eee, słuchajcie, dzisiaj dwuczęściowy film.
Patrz.
Dwuczęściowy film z budowania, bo jak wiecie, elekcja. <laughs> Dwuczęściowy i po prostu to będzie pierwsza część. No ale na to wylej, no.
Właśnie musisz jakiś taki...
Nie, to się nie da, trzeba łopatą.
Da się, ale trzeba...
Nie tak.
Ale trzeba, żeby się woda dobrze wylała.
No ale nie, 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 po co? Patrz, ej, to jest twarz kota w ogóle, widzicie to? Twarz kota. X D, okej. Eee, okej.
Gdzie ta twarz kota?
No, stań tu i popatrz w to czarne. Widzisz twarz kota?
Ty? No, ale takie dwie odwrócone, jakby to były karty.
Ej, kto tu wyrzucił wiadro?
Ja.
Dobra, e, co ty tu robisz? Nieważne. Mamy sobie początkowy most, tylko teraz trzeba go, go jakoś go przyzdobić. E, nie, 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 nie. Jak to się nazywało? Jak to się nazywała taka lina na konia? Kurczę. Ty mi nie pomożesz, snajperek. Ty się nie znasz na tej... O! Y, smycz. Smycz.
Właśnie.
E, krzywo? No niestety. Snajp. To ma być miasto! A, sobie zbudujemy na środeczku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. To, to musimy skrócić niestety. Dobra, skracamy most. Raz, dwa, chwilę, nie. Nie, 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 dobrze, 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 dobrze.
Nie! Gdzie ja się dokopałem?
Yy, to ma być łopata. Oczywiście. To ma być pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć odstępu. Teraz to kładziemy w dół. Kładź się w dół. Ui, dobra. To idzie troszkę do góry. Teraz tu musimy zrobić takiego trika, że tory, wagonik, bierzemy kurę. Niech będzie kura.
O, i kura. Do wagonika. Dobra, zabij tą kurę. Eee! Dobra, ej, snajperek, jak to wygląda? Nie widzisz mojego niku. Kuku. Spróbuję tu włożyć kurczaka. Cze.
Po co?
O, jest! Wsadziłem go. Nie, wsadzaj się tam, kurczak. Spamimy kurczakami, żeby kto... O, jest, dobra. Kill, małpa e, type równa się chicken. Ale ten wagonik wyjechał. Uuu. Głupie kury. No nie! Wydropiły. Co się dzieje? To musi być jedna kura.
O, jest, dobra.
Jak kura nie wsiądzie, to kilujemy. Nie wsiadła, kill. O, i tak to będziemy wsadzać. Wsiadła. No wsadzaj się tam, kuro. Eee, no to kill. Eee. Nie chcę się wsadzić tam ta kura. No nie, nie wypychaj. Wracaj tam wagoniku. Dobra. Kill. Ty, po co ja killuję wszystkie kurczaki? Jak może któryś wsiąść. Tak tego nie zrobimy. Nie wsiadła kill. Nie wsiadła kill. Eee, dobra. Słuchajcie, i tak my musimy już kończyć y, pierwszą część.
Może będą trzy.
Może będą trzy. Lepiej, żeby nie było. Kurde. No. Wsiadła, wsiadła któraś. Dobra, wsiadła. Teraz trzeba te pozabijać. Okej. Okay. To my kończymy tę, ten, tą część. No i widzimy się w następnej, tak? Dziury robię, to po czym trzeba załatać. Eee, snajperek. He... Dobra. Koniec tej części. <laughs> Dobra. W następnej zobaczycie, czy nam się udało. Do zobaczenia. Cześć, cześć, cześć.